Prawie rok temu miałem niewątpliwą przyjemność zrecenzowania Wam MateBooka D czternaście. Film miał być dla mnie zwykłą odskocznią od ciągłych recenzji smartfonów na kanale. Jak się później okazało, produkt, rzecz jasna nie za moim pośrednictwem, okazał się gigantycznym sukcesem sprzedażowym. Pod koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego chiński producent zdobył niemalże dziesięć procent udziału na rynku laptopów, z czego spory w tym udział D czternaście. Czy pierwsze skrzypce zagrała cena, wydajność, jakość wykonania, a może wszystko po trochu? Zapraszam na skondensowaną recenzję modelu D czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Tegoroczny model na wzór swojego protoplasty wyglądem przypomina znacznie droższą konkurencję i w tych słowach nie ma ani nuty ironii czy pogardy. Laptop po prostu prezentuje się dobrze. Zewnętrzne jak i wewnętrzne elementy sprzętu wykonane są z aluminium, a całość konstrukcji waży niespełna jeden przecinek cztery kilograma. W pudełku poza rzecz jasna urządzeniem znajdziemy także zbędną papierologię, przewód U S B C, szybką sześćdziesięciopięciowatową ładowarkę, którą będziemy w stanie naładować komputer od zera do pięćdziesięciu procent w zaledwie trzydzieści minut. W urządzeniu znajdziemy dwa porty U S B trzy jeden, jeden port U S B C, jeden port H D M I oraz wejście łamane na wyjście mikrofonowe. Z prawej strony klawiatury nie zabrakło także szybkiego skanera odcisków palców, ułatwiającego autoryzację naszego komputera. Gładzik względem zeszłorocznego modelu także uległ lekkiej modyfikacji. Ten stał się większy, wygodniejszy, co w istocie ma przełożenie na codzienny komfort pracy. Klawiatura praktycznie jest taka sama, ze sprytnie schowaną kamerą do wideorozmów, co znacząco wpływa na estetykę urządzenia. W samej klawiaturze skok klawiszy jest wyczuwalny, ta jest całkiem wygodna, z trzystopniowym podświetleniem, jednak po kilku godzinach pracy szybko się brudzi, co w przypadku oka estety mocno psuje potencjalną prezencję. Jak jesteś pedantem, ściereczka z mikrofibry mile widziana. W przeciwieństwie do starszego brata w modelu dwa tysiące dwudziestym zaimplementowano funkcję One Hop, czyli feature dotychczas znany z dużo droższych laptopów pozwalających przesyłać pliki pomiędzy smartfonem, a nawet współdzielić ekran. Z zaznaczeniem, że musi być to telefon od Huawei lub podmarki Huawei'a, czyli Honor, a samo połączenie odbywa się poprzez moduł N F C. Spoko opcja, choć tak jak mówię, nie dla wszystkich. Raczej dla wszystkich jest natomiast ekran. Ten to matowy I P S o przekątnej czternastu cali z rozdzielczością Full H D oraz bardzo wąskimi ramkami. I fakt, jak na rok dwa tysiące dwudziesty nie jest to zbyt wysoka wartość, jednak mając z tyłu głowy stosunkowo niewielką przekątną oraz chęć utrzymania baterii na jak najwyższym poziomie, jest to moim zdaniem sensowne posunięcie. Ten ma jasność na poziomie niespełna trzystu nitów, oferując pokrycie S R G B na poziomie około sześćdziesięciu pięciu procent. Nie jest to wynik wybitny, jednak nikt z nas nie odważyłby się powiedzieć, że jest to komputer skierowany dla profesjonalistów, bo uwaga, Nie jest. Wcześniej wspomniana jasność ekranu też nie jest moim zdaniem zbyt wysoka, aby komfortowo poradzić sobie w pełnym słońcu. To znaczy tak, można z laptopa korzystać, wszystko będziecie w stanie przeczytać, jednak do ideału trochę brakuje. No dobrze, a jak się sprawa ma z wydajnością? Omawiany dzisiaj model to czterordzeniowy, ośmiowątkowy A M D Ryzen pięć trzy tysiące pięćset U z sześcioma megabajtami cache, ośmioma gigabajtami RAM, pięćset dwanaście gigabajtów S S D oraz układem graficznym Radeon Vega osiem. Taka specyfikacja co prawda nie pozwoli pograć komfortowo w tytuły triple A z rozsądnymi ustawieniami graficznymi, jednak fani C S G O, Minecrafta, Simów czy ogólnie tych mniej wymagających tytułów powinni być zadowoleni. Tak jak Wam mówiłem przy zeszłorocznej recenzji, urządzenie przede wszystkim dedykowane jest do pracy biurowej, domowej, dla ucznia, studenta i w tym aspekcie sprawdza się bardzo dobrze. Dysk także zanotował poprawne wyniki, osiągając odczyt na poziomie dwa tysiące siedemset megabajtów na sekundę, aby zapis oscylował w granicach dwa i pół tysiąca. Z recenzenckiego obowiązku sprawdziłem także temperatury. Maksymalna wartość, jaką udało mi się uzyskać, to wynik około osiemdziesięciu stopni na procesorze. Niby nie jest to mało, ale tragedii także nie ma. Sama kultura pracy też wydaje się lepiej niż satysfakcjonująca. W codziennym użytkowaniu ta nie przekraczała czterdziestu dwóch decybeli, aby podczas największego stresu zbliżyć się do pięćdziesięciu. Lekki zgrzyt mam natomiast z audio i to już nie pierwszy raz. Z jednej strony mamy fajne, przyjemne głośniki stereo wraz ze wsparciem Dolby Atmos oraz dedykowaną aplikacją. Z drugiej jednak ciężko mi przyzwyczaić się do głośników umiejscowionych na spodzie laptopa. Te podczas lekkiego uniesienia sprzętu grają bardzo dobrze i nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, jednak przy standardowo położonym laptopie czuć lekkie tłumienie oraz hamowanie wydobywającego się dźwięku. Tak czy siak summa summarum jest ok. Lepiej niż ok jest natomiast w przypadku pracy na jednym cyklu ładowania. Laptop podczas takiej typowo domowo-biurowej pracy przy pośrednim ustawieniu jasności wytrzymał od sześciu do dziewięciu godzin, co biorąc pod uwagę gabaryty urządzenia traktuję jako spory plus. Jednak pamiętajcie, co kraj to obyczaj, co użytkownik to inne wartości. Ja tylko co najwyżej mogę Wam podać swoje uśrednione wyniki. Zatem podsumowując moją kilkutygodniową styczność z nowym laptopem od Huawei'a, na plus względem poprzednika funkcja One Hop wreszcie w znacznie tańszym urządzeniu, satysfakcjonująca wydajność oraz kultura pracy, dobry czas pracy na baterii, szybki dysk S S D, szybkie ładowanie gwarantujące naładowanie laptopa od zera do stu procent w półtorej godziny, zaimplementowanie skanera odcisków palców, jakość wykonania, przyjemny gładzik oraz wsparcie Dolby Atmos. Na minus niewielka maksymalna jasność, brak możliwości rozbudowania urządzenia, chociażby pamięć RAM, co też staram się zrozumieć, bo to w końcu ultrabook, oraz brudząca się klawiatura. Czy polecam? Jeżeli użytkujesz zeszłorocznego D czternaście, to użytkuj go dalej. Szkoda zmieniać, to nadal fajny laptop. Jednak jeżeli szukasz i jesteś przed zakupem, to warto jest wziąć pod uwagę aktualny model. Nie tylko w sytuacji, jeżeli jesteś uczniem czy studentem. To po prostu dobry wybór dla osób oczekujących dobrego stosunku jakości do ceny. A co wy myślicie o tegorocznej D czternaście? Spoko, nie spoko, macie jakieś inne propozycje poniżej trzech tysięcy złotych? Komentarze są wasze, dokładną specyfikację omawianego dzisiaj modelu macie w opisie pod materiałem. Zostawiam także na końcu materiał dopełniający o zeszłorocznej D czternaście. Z mojej strony byłoby to wszystko, pozdrawiam serdecznie, See ya!